Witam, w tym tutorialu pokażę Wam, jak w prosty sposób zmienić swój wokal na wokal podobny do wokalu Lil Wayne'a, który nagrywa tam w swoich kawałkach. Będziemy potrzebować do tego wtyczki, która nazywa się G-Snap. Można ją pobrać z linku podanego pod spodem filmiku. Kiedy mam już tą wtyczkę, wchodzimy sobie od razu w mikserek, ustawiamy tutaj jedynkę i wrzucamy naszą wtyczkę. We wtyczce ustawiamy sobie tutaj w tym panelu tymi pokrętełkami, tutaj o w pierwszym na trzysta siedemdziesiąt, w drugim na sto, a dwa kolejne już na jeden. Wybieramy potem Select Scale i wybieramy sobie tutaj literkę C, zatwierdzamy OK i powinno wszystko wyglądać tak jak tutaj. Potem przechodzimy już na nasz wokal. Ja wybrałem sobie tutaj wokal yy, śpiewającej pani z F L-a, jest standardowy.
Can't wait to get home tonight.
Wrzucamy na playlistę, klikamy dwa razy, ustawiamy F X na jedynkę, tam gdzie mamy y, naszą wtyczkę. No i możemy już sprawdzić, y, jak to brzmi. Y, oczywiście z dodanym już efektem.
Can't wait to get home tonight so I can get in your mind.
Tak brzmi z efektem, a tak bez.
Can't wait to get home tonight so I can get in your mind.
No i wszystko.